Siemanku. Dziś idziemy na spinning nad jezioro, więc no, fajnie będzie. Yy, no spinning po prostu nie ma co tu więcej dodawać. Po prostu zwykły spinning. Przynęty mam, wszystko mam. Wy zasubskrybujcie ten kanał, zalajkujcie, jeśli wam się oczywiście podoba. I no, lecimy i zobaczymy, co będzie brało, czy w ogóle coś będzie brało. Poluję bardziej dzisiaj na okonie. Mam przynęty okoniowe, w sensie no takie nietypowo okoniowe, ale mam twistera, mam jakieś takie ten. No i no, mam też yy, takiego białego robaka gumowego, to bardziej na białoryb, więc też spróbuję. No i ogólnie to pierwszy raz będę nagrywał z takiego ala mocowania na telefon. Nagrywam to telefonem, więc jak coś nie będzie widać, to sorry, ale to będzie pierwszy film, taki długi z ryb i no taki prowizoryczny mam y, ten trzymak taki y, na, na klatkę piersiową, więc no, jak coś nie będzie widać albo coś, choć spróbuję tego uniknąć, ale jak coś, to z góry przepraszam i no, widzimy się już, jak będę dochodził nad jezioro. No, ja już dochodzę. Tam jest jeziorko. No, ktoś jest na plaży, ale mam nadzieję, że nikogo nie będzie na pomoście. No, więc zobaczymy, czy coś nam się złapie. Zaraz zamontuję to ala yy, no taki ten przytrzymywator telefonu. Więc no, nie wiem, czy coś widzicie, bo słońce teraz zaświeciło. Ale no, dobra, widzimy się, kiedy będę tam yy, na, na pomoście, bo nie chcę tak nagrywać, jeszcze coś <laughs> wyjdzie. Dobra. Ogólnie to wątpię, że coś mi weźmie, bo dużo ludzi jest na plaży i się dzieci kąpią i hałasują w wodzie, więc wątpię, ale dobra. Pójdę trochę dalej, tam na pomost, to może tam tak aż nie będą tego czuły czy coś. Ogólnie wody jest tu o wiele więcej, ale zauważyłem, że jest mętna woda.
W tamtym roku, znaczy nie, w tym chyba jeszcze tu byłem. To taka nie była. No i nie było tutaj łodzi. Więc postawili tu łodzie stąd, przenieśli je tu. Dobra. Powiedzmy, że pójdę gdzieś tu? Na tą miejscówkę tu pójdę. Zamontuję sobie ten, ten i nagrywamy ujęcia fajne, znaczy w sensie łowienie, więc no. Zaraz się widzimy. Oby mi tylko nie wpadł telefon pomiędzy T T, bo jak mi wpadnie telefon tu, to będzie lekki problem, ale jeżeli będziecie widzieć ten odcinek, to najprawdopodobniej mi nie wpadł. Więc no. Dobra, mam nadzieję, że coś widzicie. Tak też patrzę na ten telefon, ale mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie. Więc no. Pierwsze co to tu rozłożę tą wędkę i, i no. Coś mi się tu jeszcze zaplątało. Dobra, czekajcie, widzimy się, kiedy to już rozłożę. No i dobra, jest rozłożona wędeczka. Mam nadzieję, że serio coś widzicie. Możecie teraz nic nie widzieć, bo słońce świeci. Ale jak nie... Bo czekajcie, mogę się obrócić, żebyście coś widzieli. A jak dalej nic nie widzicie, to ogólnie zakładam przynętę. I pierwsze co, to założę może... Hmm. Dobra. Założę pierwsze co, to tego białego robaka, co wam mówiłem, na główce jigowej, którą ma pięć gramów. Muszę zmienić ogólnie agrafkę tą, co tutaj mam, bo jest do dupy. Dron gdzieś tu lata jeszcze. Nie no, super. No, mam nadzieję, że widzicie. Jeszcze spróbuję jedną rzecz zrobić, żebym ja też coś widział. Czekajcie. Oby telefon mi teraz nie wpadł. O, dobra. Dobra. Mam nadzieję, że coś serio widzicie. Założyłem tego białego robaka. Dobra, zarzucam pierwszy raz. Zobaczę, jak to w ogóle... Ty, ja mam kołowrotek niedokręcony. Super. Hamulec jeszcze se dostosuję tu. Dobra. Jak to lata? No i dobra, może być. Dobra. Pierwszy zrzut bomby. Dobra, poszło.
Zamo... Aj. Było branie. Albo jest... Nie, to jest takie dno. Pierwsze rzuty to będę miał takie. Ty, tu jest mała drobnica. Ej, o... Ty, ile tu jest ryb? Ej, zobaczę, czy w ogóle ryba na to reaguje. Nie wiem, coś robię, jakieś takie opady. Nie wiem, ta drobnica tu przed chwilą była i nie wiem. Dobra, jeszcze zobaczę ten hamulec, bo jak widzieliście przed chwilą... O, tu jest ta drobnica. Dobra. O, ryba się rzuciła. Dobra. Było jakieś chyba pociągnięcie. Bo tutaj jak było płytko, jak spuścili wodę, jak była powódź jeszcze w tamtym roku, to ogólnie było widać tu dno. Mam coś? Nie. Znaczy mam. Glona. Czyli już wiem, żeby tam nie zarzucać na tą stronę, bo tam zaraz będę miał zaczep i tyle będzie złowienia. Bo w tamtym roku ogólnie to jak tu właśnie było płycej, to było widać dno. I to dno trochę mnie przeraziło, ponieważ tu jest normalnie wszystko i nic. Tu są opony, krzesła i nie wiem co jeszcze. Więc no. Nie wiem, jak nawet prowadzić tego robaka. Ale chyba zaraz założę twistera i spróbuję na tego okonia właśnie. Zapol- Co się stało? Dobra. Mój błąd. Od razu tu przy, przy pomoście popodbijam se. Bo tu przy pomoście najwięcej tych ryb jest. Chwilę sobie tak. Może się jakaś skusi, jakaś płoteczka.
Dobra. Zarzucamy. Ogólnie to zawsze tutaj, tu gdzie teraz jestem, była ryba. W tej takiej zatoczce właśnie. Więc no mam nadzieję, że coś tu weźmie. Ty, ja nie wiem, miałem chyba branie. Ale ja nie wiem. Ja w spinningu jestem słaby i trochę jeszcze nie odróżniam ogólnie brania od zaczepu. I dwa razy zerwałem właśnie tak przynętę. Ale już wiem, że coś chyba ciągnę. Bo mi ciężej idzie. No, wiedziałem. Dobra, czy to się samo zrzuci? O, samo się zrzuciło. Dobra, co mi się stało z tym robakiem, bo coś mi się stało. Co ci się stało tu? O co ci biega? Co tu się stało? Dobra. Już. Spróbuję później, ale tu na szczupaka, zarzucać pod słońce. Tak z kilka razy na otwartą wodę. I pod te trzcinki, co tam może widzicie. To był zaczep, jak coś. Tu jeszcze zrobię sobie parę rzutów. Dobra. O, idealnie w zaczep chyba rzuciłem. Ja nie mogę, idealnie w zaczep. Ale ściąga się, ściąga się. O, puścił, dobra. No i oczywiście w kolejny musiał wejść. Dobra. Zobaczę tutaj, tak będę. Ciach, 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 ciach. Dobra, jak nic nie bierze, to zaraz serio coś zmienimy.
No i właśnie w tym jest problem, że ja nie wiem, czy to jest, czy to była ryba, czy coś innego. Zarzucę tam teraz. Ty mamy coś? Nie. Myślę... O, puściło. Zaczep. Dobra. Zmieniam przynętę na... Uwaga, nie wiem co jeszcze, ale na pewno zmieniam. Dobra. Zrobię to tak, żebyście coś ogólnie widzieli. I zmienię... Co ja tu mam w arsenale? Mam takiego woblerka. Takiego. Pokażę wam zaraz, jak się odczepi. A takiego możecie widzieć. Dobra. Założę może obrotówkę. Tylko gdzie tu mam tą... O, tutaj. Mam też żabę, ale żabę bardziej stosuję na rzeki. Dobra, jest, jest. Dobra, tu idzie to. Tu żaba. Zamykamy. A, nie mogę zamknąć. No, teraz. Dobra, obrotóweczka. Trójka. Nie wiem, czy widzicie, czy nie. O, jest. Obrotóweczka taka. Zakładamy se. Najpierw to załóż tą agrafką. Muszę zamienić tą agrafkę naprawdę. Jest, jest, dobra. Kajakiem tu płyną. Chyba dzieci? Dzieci se płyną. O, fajnie. Dobra. I pójdziemy znowu w tą zatoczkę. Dobra. I pierwsze co, to sobie zobaczę może, jak to pracuje. Pięknie to pracuje, naprawdę. Tu powinno teraz to okoń, szczupak i wszystko inne. Przez zaczep będziemy chyba przepływać.
Było, było branie. To było branie, to było branie akurat. Mieliśmy branie, ale nie wciął się. O, to tam poszło. Ja myślałem, że to tam poszło. Dobra. Lecimy. Mamy coś chyba. Albo i nie. Ty, coś nam się nie wcięło. Ty, no tymi kajakami to oni mi wszystko odstraszą tu, nie? Dobra, od razu zwijam, bo to jest płytko. A, no. Fajnie było. Ale mamy zaczep. I to poważny zaczep. Dobra. Czy nam się uda? O, puściło. Ale puściło ze wszystkim. Dobra, czekajcie. Okazało się, że jeszcze nie mam agrafki tu. A, jak pech to pech, nie? Dobra, widzimy się, jak to coś tu wykombinuję. Jednak mnie uratuje jedna rzecz. Ja mam tutaj przypon taki... Yy, zapomniałem, jak to się nazywa ze stre- z wrażenia. Mam taki... Takie, wiecie, jak na szczupaki się bierze yy, te przypony takie metalowe. Właśnie go wiążę teraz na szybko. Więc no, uratowany jestem. Dobra, wiążę to na szybko i lecimy dalej. Dobra, uratowany. I dalej sobie nie przypomniałem, jak to się nazywa. Ale wiem, że to jest na pewno na szczupaki, bo te, te metalowe takie druty się bierze. Dobra. Założyłem takiego twisterka. Wow. Dobra. I lecimy. Telefon aż mi się przegrzewił, więc zaraz wam poprawię.
Dobra. O nie, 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 nie. Haczyk mi się zaraz wbije w klapka. Dobra. Jezu, ile tych kajaków tu jest, słuchajcie. Masakra. Dobra. Czuję normalnie, jak mi się to ześlizguje. Dobra. Zarzucam. Kolejny zaczep. Dobra. Czekajcie, ja wam muszę to... Bo wy tu nic nie będziecie widzieć. Przecież to jest tragedia. Czekajcie. Dobra. W ogóle jak to pracuje? Nie no, to pięknie pracuje. Słuchajcie, no to powinno być ryba za rybą. W takim razie. O, jak hamulca nie mam stawionego, bo ja przy tym zaczepie go zakręciłem. O, dobra. O, tu jest ta drobnica znowu. Dobra. Ja nie wiem, tu nic nie bierze, słuchajcie. Nic. Idę bardziej w sumie w tą stronę. Ogólnie to zaraz odcinek się będzie kończył, sorry, ale nie mam pamięci. Więc no, będzie druga część. To jest strasznie dużo tych zaczepów, naprawdę. To jest naprawdę strasznie dużo tych zaczepów.
Kolejny zaczep był. Ile minut? dwadzieścia dwie minuty, no. Dobra. Coś widzicie, coś widzicie. Co się dzieje? O, no tak. Dobra. Szybko, szybko trzeba tam. Tam jest płytko. Dobra. Pięknie to zamiata ogonkiem. Wszystko robi to, co ma. A tu nie ma ryb. Za głęboko tutaj też nie jest. Dobra. Jak coś złowię, to na pewno wstawię pod koniec filmu zdjęcie. To jest na bank. Po drugie, mnie już trochę bolą plecy od tej mojej... O, zaczep. Od tej mojej ala... Wiecie, tej, tej. Gdzie to leci? Ja tego nawet nie widzę pod słońcem. O, wy nawet nic nie widzicie. Od tego mojego, wiecie, ala przytrzymatora. Ty mamy rybę? Nie, zaczep. Znaczy, zarośle i chyba samo już się to nie chce pozbyć. Mm, dobra. Dobra, no to ja to będę kończył już ten film. Jak coś, to będę wstawiał zdjęcie właśnie pod koniec filmu. Więc no. A ja dziękuję za oglądanie. Subskrybujcie, lajkujcie. No ja lecę, będę wstawiał, jak mówiłem, te zdjęcia jak coś. Więc no. Nara.